Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Wskaż rysunek, na którym jest przedstawiony zbiór wszystkich liczb x spełniających warunek 11 mniejsze równe od 2x odjąć 7 mniejsze równe od 15. Proponuję to zadanie rozwiązać w następujący sposób. Musimy wyodrębnić tutaj x. Jak to zrobić? Dodajmy na początku stronami siódemkę, czyli będziemy mieli 11 plus 7, czyli 18, mniejsze równe. Tutaj 2x minus 7 plus 7, siódemka znika, zostaje nam 2x i mniejsze równe od 15 plus 7, czyli od 22. Dzielimy teraz stronami przez 2, czyli przez to, co stoi przy x, i mamy 9 mniejsze równe od x, mniejsze równe od 11. Czyli x jest większy równy od 9 i mniejszy równy od 11. Jak to zaznaczyć? Zaznaczamy dziewiątkę, większe równe to w prawą stronę i jedenastkę, mniejsze równe to w lewą stronę. Część wspólna to jest ten obszar, czyli x należy od 9 do 11, czyli u nas to będzie odpowiedź D, od 9 do 11.